Cześć, cześć. Witajcie w kolejnym dniu Vlogmas. Dzisiaj mamy, zawsze będę mówiła, bo sama się pogubię wreszcie. Dzisiaj mamy wtorek, czyli mamy 3 grudnia, bo i te kalendarze i wszystko to robię w jakimś pioruńskim, nie wiem, zakręceniu czasoprzestrzeni, ale my jesteśmy we wtorek i ja dzisiaj mam ze świątecznych rzeczy świąteczny katar, świąteczny kubek, nie ta strona. I będę miała świąteczne paznokcie. Na razie mam jeszcze takie jesienne, nie wiem, burgund z listkiem, a zobaczymy, z czym wyjdę dzisiaj, więc będą świąteczne paznokcie robione i zapraszam Was do oglądania. I magiczny kalendarz adwentowy, czyli losujemy sobie przepisa jakiegoś przepisa sobie wylosujemy, a może jakiegoś, nie wiem, o, spod spodu. Małego, małego chciałam. Małego. Dzisiaj jest taki dzień, wiecie, na mały przepis. O, zobaczcie, mamy osianie. Szczególne znaczenie ma siano przy obrzędach religijnych. Na stole sypie się ziarno, kładzie się siano i przykrywa białą chustą, czyli białym obrusem. Daje się potem to siano kurom do gniazda, by lepiej niosły. I jeżeli chodzi o samo siano, to również ten diduch, czyli jakby przodek ze snopa zboża, to również jest taką tradycją wigilijną. Czyli dzisiaj mamy o tradycji wigilijnej, o sianku. Zupełnie super. A w ogóle jeżeli zobaczycie rozrzucone snopy siana, to rozrzucają je topielce i należy wtedy uciekać. Także taki dzisiaj przepiśnik adwentowy. A, to jest ważne. <laughs> No i hejka, ściszam muzykę, bo mi wyłączą YouTube. Słuchajcie, jedziemy sobie na te pazury. Muszę wyjechać spod domu. A tu jest taki fajny zjaździk. Lecimy sobie na pazury. Ja wam powiem, że czuję się... Czuję się dobrze do momentu, kiedy mi się spać nie zaczyna chcieć, ale tak po prostu. A nie wiem, taka narkolepsja.
Nie wiem czemu w ten sposób, ale tak to wygląda. Będziecie skakać, bo są progi. <laughs> Ale powiem wam, że no gdzieś tam nie będę jakoś wybitnie intensywnie dzisiaj spędzać dnia. Jutro to też mam szkołę, a też nie będę jej odwoływać, bo to te kilka godzin to dam radę. No najgorzej to jest to, że faktycznie po prostu mi się spać chce, tak jakby organizm miał przespać i wyzdrowieć naraz. Mam torbę. Ostatnio nawet nie zakładam na kurtkę, tylko pod kurtkę, bo to wiecie, tam wyskoczyć, pójść, to spoko. Patrzymy, czy nic nie jedzie, rondo. Papa lepik na papie. No i będziemy działać. A jak zwykle wróżka w trasie. Mówię, ciekawa jestem, co tam ogarnie. Chciałabym, powiem wam szczerze, czerwone brokatowe, ale zobaczymy, jakie będą czerwienie. Dorota ma takie ładne zielone z jednym czerwonym i właśnie taki odcień czerwonego by mi bardzo pasował, żeby był. O, to by tak do ogarnięcia fajnie. No, to zobaczymy się już na pazurach. No słuchajcie, ja już po wizycie i mam świeżusieńko zrobione brwi. Także one są jeszcze ciemne, bo to się musi odfarbować. Taka prawda. Ale paznokcie są bardzo fajne. Dą, do, dą, do, dą. Także czerwień christmasowa jest azaliż zacna. Powiem wam, że fajnie, a katar mi po prostu skatarzył totalnie. W ogóle to powinnam włosy farbować na rudo, bo już z rudości zostało mało. Ale to chyba nie jest jeszcze dobry pomysł, jak człowiek chory. Więc jeszcze troszkę na mnie popatrzycie. A brwi są jak permanentne. Ale to mówię, to jest czarne, zostawione. To za 2 dni to będzie ok, ale wtedy mi się dłużej trzymają tak naprawdę i nie muszę się denerwować. A propos... Wąskie gardło to było. A propos tego, że coś tam nie do końca będzie jak być powinno. Także myślę, że super. Ja teraz jeszcze podjeżdżam pod dom i biegniemy na pocztę. Na pocztę i takoż to ten dzień odminie. Ale jeszcze raz pazury. Złapię ostrość? Śliczne są. Brokatówki. Dobra, to idę straszyć brwiami dalej. <laughs> No, powiem wam, że odpoczynek chorobowy jest taki, że właśnie byliśmy na poczcie. Zaniosłyśmy wam wasze paczki. Tutaj odebrałam paczki. Tu mam otwartą torbę. Dorota jeszcze skoczyła po coś i skoczymy po zapiekanki. Bo jesteśmy koło policji. Zaraz wam będę pokazywała.
Policja. Najlepsze zapiekanki. <laughs> Jakbyście byli w Łasku i się pytali, gdzie zjeść zapiekankę, to wszyscy wam powiedzą naprzeciwko policji. Tak to wygląda. Mam niedomknięte drzwi i słyszę te, jak wózek leci po tym, bo deszcz pada w ogóle. No już się troszeczkę przyzwyczaiłam, bo takie na pierwsze to po prostu szok i niedowierzanie, ale 2 dni one będą zmyte, a będą się dłużej trzymały te zafarbowania, bo teraz to jest skóra umalowana, a kształt jest bardzo ładny, więc super, niech sobie będą. No dobra, to idziemy zierać zapiekanki. No, dobre światło jest, to będzie lepiej widać. Superaste, nie? Trochę złotego na bogactwo. Jest gwiazdka, jest gwiazdka, jest zima, jest zima, jest brokat, jest brokat. Wszystko się zgadza. No, super. No i od mojej paznokciowej Katarzyny upominek grudniowy. Proszę bardzo, jak to porządnie pomyślane. Super. Bo to wiecie, chodzi o gest, to jest naprawdę super. No i odebrałam paczki i jedna jest w takim pięknym pudełku od Beaty naszej. Jak od naszej Beaty to szydełkowa robota, słuchajcie. I teraz uwaga. Tadam! Proszę bardzo, jakie piękne szydełkowe, nietłukące się bomby. Merry Christmas z cukierkami. I mamy normalnie czerwoną, pomarańczową, zieloną, niebieską. Każda innego wzoru. Urzekła mnie twoja niebieska historia, bombko. Ale wiecie, lubię niebieskie bardzo. No, wszystkie są super. Niebieskie ze srebrnym i z perłowym wygląda ładnie, nie? Tak mi się wydaje. Natomiast takie bomby i dużo christmasowych cukierków. Tak, także dzięki Beata. Beata zawsze o nas dba. Autentycznie. Nie było jeszcze czy konkursu, czy czegokolwiek, żeby Beata nam nie zrobiła jakichś takich przyjemnostek przepięknych. Hej, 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 nadszedł czas na nasz kalendarz kryształkowy. Tu mam nasze grzybki, które były do tej pory. Proszę bardzo, w tej kolejności. Dopóki pamiętam, to będę pokazywała, a tak to... O, takie śliczności. Pewnie następny też będzie grzybek, ale zobaczymy, jak będzie do kolekcji. No, są urocze po prostu. No i będziemy skupiać się na polu numer 4.
Żeby wszystkiego nie rozerwać. Coś różowego zobaczyłam. No i mam wrażenie, że jest to właśnie kwarc różowy, ale wybitnie czysty. No. Bo kryształ górski to nie jest. Ma troszeczkę różowego, więc taki czysty kwarc różowy. O. No super to wygląda. Kolejny grzybek. Mam teraz grzybków jak mrówków po prostu. Czyli pojechali w jeden design, ale są autentycznie urocze, słuchajcie. Jakby nie było. I w ogóle same stoją, co jest w ogóle jeszcze bardziej urocze. I będą w takim razie 24 grzybki. Jak się wrzuci wszystko do woreczka, to będzie dobre dla kukaracza. Czekajcie, jak może was zniżę, będzie fajnie to wyglądało. Grzybkowato. Nice. No naprawdę. Podobają się. Malachit i kwarc różowy to znam. Ten wyglądał na hogwlit, a ten wyglądał na farbowany turkmenit. No, takie tam. Tak sobie jeszcze googlałam tego grzyba, bo wiecie, coś mi tu nie pasuje. I powiem wam, że wychodzą dwie rzeczy. Wychodzi kwarc z hematytem, czyli nie kwarc różowy, bo on ma taki trochę inny róż, nie? I wychodzi turmalin różowy. Żeby było śmieszniej. I może ma to jakiś sens. A może jestem wariatem, a w środku są grzybki opisane, a ja nie zajrzałam. Czekajcie. <clears throat> Ale aż tak dobrze to nie ma. Nie. Także nadal będziemy celować. Cudze chwalicie, swego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie. Są takie przejrzyste kwarce różowe też, bo też mam. Ale on jest taki troszeczkę taki, jak ja miałam kiedyś ten arbuzowy. No właśnie, wychodzi trochę wiecie, w goglach, w wyszukiwaniu obrazem. Turmalin różowy albo kwarc z hematytem. Aczkolwiek też piorun wie. Jak ktoś wie, bo kamerka też zawsze zniekształca, to dawać znaki.